Cześć, to znowu ja. W tym filmiku pokażę Ci, co zrobić, żeby wydobyć jak najlepszy obraz z Twojej kamerki Logitech C920. Niech zgadnę. Kupiliście niskobudżetową i polecaną przez wielu użytkowników kamerkę Logitech C920, podłączacie ją do komputera i co? Obraz nie jest taki, jaki byście chcieli? No, ze mną tak było, ale jak się okazuje, wystarczy kilka kliknięć w ustawieniach, żeby obraz był znacznie lepszy. Teraz widzicie obraz z mojej kamerki, który jest w ogóle nieobrobiony, a zaraz Wam pokażę, jak może się to wszystko zmienić po przestawieniu dosłownie paru suwaków. Pierwsze, co robimy, to oczywiście otwieramy ustawienia i wchodzimy we właściwości waszej kamerki. Pojawia nam się takie okienko. Pierwsze, co musicie się upewnić, to to, że pierwsza opcja rozdzielczość slash tryb FPS macie ustawiony na własny, a nie domyślny. Rozdzielczość macie ustawioną na 1920 na 1080, a FPS-y musicie ustawić na najwyższy FPS. Po tym trzeba otworzyć zakładkę Konfiguruj wideo. Pojawia się takie malutkie okienko. Ja je ustawię tutaj, żeby było mniej więcej widoczne. I odznaczacie wszystkie automatyczne ustawienia waszej kamerki. Tak, wszystkie. Prawdopodobnie wzmocnienie też jest ustawione na automatycznie, ale ja tego nie miałem. Klikamy zastosuj, równowaga bieli już też nie jest automatycznie regulowana. Do tego odhaczamy wszystkie tryby automatyczne w regulacja kamery, czyli ostrość oraz naświetlenie. Musicie się upewnić, że ostrość jest ustawiona na 0, a naświetlenie na -5. Po tym klikacie zastosuj i wracamy do pierwszej zakładki. I teraz tak, wzmocnienie przesuńcie całkiem na 0. Wasza kamerka zrobi się bardzo ciemna, ale jest już płynniejsza. I ustawcie sobie ją tak, żeby wasza scena, bądź wy, bądź to, co chcecie przedstawić na waszej kamerce, było odpowiednio naświetlone. I ja sobie ustawię to, myślę, że na 120 mój obraz już jest chyba ok. Teraz przechodzimy jeszcze do równowagi bieli. To jest ostatni suwak, który będziemy dotykać. Ja sobie go ustawię na 3530 i teraz już widać, że mój odcień skóry jest naturalny, tak jakby, wiesz, tak jakbyście na mnie patrzyli nie przez kamerkę, tylko normalnie. Po kliknięciu zastosuj klikacie OK. Tutaj jest mój kotek Lambert. Klikacie gotowe i to jest wszystko, co musicie zrobić. W tym momencie zobaczcie, jak zmienił się obraz kamerki i jak bardzo płynnie teraz wszystko chodzi. Kamerka sama się nie reguluje, nic nie jest rozmazane, jest wszystko tak, jak powinno być. Jeżeli mój mały tutorial choć troszkę Ci pomógł, zostaw like i komentarz oraz subskrybuj mój kanał. A jeżeli chcesz zobaczyć kiedyś mnie na żywo, streamuję na Twitch, link macie w bio, a z mojej strony wszystko, trzymajcie się.